Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski, witajcie na moim prywatnym kanale. W ostatnim, a raczej w przedostatnim odcinku obiecałem Wam dużą wersję Toola. Toola dla prawdziwych facetów, który będzie heavy duty, będzie naprawdę ciężki, będzie stworzony do ciężkich, poważnych zadań. Odnośnie ostatniego odcinka i latarki muszę Wam wyjaśnić, że będzie jeszcze jeden odcinek o tej latarce i będzie wyjaśnienie na temat obu modeli, ponieważ pomyliłem tam trochę z modelami i będzie trzeba ten rozgardiaż uporządkować. Ale póki co wracamy do Stanów Zjednoczonych z Chin, czyli głównych dwóch ośrodków siły dzisiaj na świecie. Kanał DoPotęgi na ten temat dużo Wam powie i postaram się zrecenzować, a może raczej opowiedzieć Wam i dokładnie pokazać dzisiejszego bohatera odcinka, czyli Toola Heavy Duty, najcięższą wagę, jaką robi Leatherman, a mam na myśli tutaj Leathermana Surge. Tak jak w każdym odcinku o nowym urządzeniu zaczynamy od historii marki, przy okazji Squirta PS4 jej nie było, ponieważ uważam, że dzisiejsze narzędzie, które zobaczycie w tym odcinku na przebitkach, jest dużo bardziej adekwatne do tego pierwszego, które stworzył Tim Leatherman w 1983 roku, a jeszcze wcześniej tworzył do niego prototypy. Ale nie uprzedzajmy faktów, przenieśmy się do wspaniałego roku 1975 w Oregonie. Świeży absolwent Wydziału Mechanicznego tamtejszego Stanowego Uniwersytetu wybiera się w podróż wraz ze swoją żoną. Kupują sobie Fiata 600 i postanawiają przejechać Bliski Wschód i Europę. Tim Leatherman był wtedy za żelazną kurtyną tutaj w Polsce, był w Warszawie, był w Krakowie i był w Ojcowskim Parku Narodowym. Bardzo mu się ponoć tutaj spodobało, co mówił jeszcze po latach, jednak miał bardzo ważny problem. Fiat 600 nie był niezawodną maszyną i nie był też prawdopodobnie nową maszyną, a Tim jako świeży inżynier chciał wszystkim usterkom podołać samemu i niestety nie miał do tego żadnych narzędzi, używał tylko składanego, nieznanego z nazwy scyzoryka bądź noża składanego czy noża oficerskiego. Nie wiemy dokładnie jakiego, nie chciał też podawać nazwy marki, więc podejrzewam, jaki to był nóż. Niestety brakowało mu bardzo kombinerek i przy wielu pracach i przy wielu naprawach były one po prostu niezbędne i nie radził sobie bez nich. Dlatego zaraz po tym, jak wrócił z podróży poślubnej czy może postudiowej do Stanów Zjednoczonych, zaczął kombinować nad pierwszymi prototypami składanych kombinerek z dodatkowymi rozszerzeniami narzędzi i przede wszystkim z nożem. I tak, w roku 1983 wraz ze swoim kolegą ze studiów, Steve'em Berlinerem, zakładają Leatherman Tool Group i ich pierwszy produkt wydany w tym samym roku na rynek to Leatherman PST, skrót od Pocket Survival Tool, który miał zastępować wszystkie inne narzędzia w sytuacjach awaryjnych. Warto tu jeszcze dodać, że ten właśnie model produkowany był przez kolejne 20 lat i podejrzewam, że wasi starsi koledzy, czy może wy, Mogliście mieć w rękach takie uniwersalne narzędzie nawiązujące do początków firmy Leatherman. I to by było tyle z historii. Zaczynamy omawiać ten bardzo wyjątkowy i niemiłosiernie ciężki tool. Najpierw zaczniemy od wymiarów i wagi, która jest wręcz masakryczna, ale o tym, dlaczego jest masakryczna, opowiem Wam za chwilę. Leatherman Surge mierzy 115 mm długości, bez dopiętego kółka do kluczy i bez dopiętego klipsa, sam goły Leatherman Surge. Ma około 2 cm grubości według moich pomiarów. Może się to trochę różnić, ponieważ on nie jest jednorodnie tak samo gruby. I ma 335 gramów wagi. Zbudowany jest praktycznie z samej stali. Wyjątkiem stanowią podkładki z fosforobrązu pod narzędziami otwieranymi jedną ręką, ale o tym Wam opowiem zaraz. Stali mogą być albo dwa rodzaje, albo jest to jeden rodzaj. Nie doczytałem i nigdzie nie znalazłem na ten temat informacji. Na pewno stal w ostrzach to 420 high carbon. Co do obudowy i reszty narzędzi nie do końca wiem, czy jest to ta sama stal. Nie mogę Wam tego powiedzieć na 100%, choć tak podejrzewam. Co do okładzin tak samo, tak podejrzewam, jednak nie daję za to sobie ręki uciąć, więc nie hejtujcie mnie w komentarzach, nie dawajcie za to łapek w dół. Nie jestem Wam w stanie na ten temat odpowiedzieć. Przechodzimy do specyfikacji i do narzędzi. Surge'a można podzielić na takie trzy najważniejsze komponenty albo trzy najważniejsze grupy narzędziowe. Pierwsza to kombinerki, pivot i wszystko, co jest z kombinerkami związane, ponieważ jest tam więcej narzędzi niż same kombinerki. Druga to narzędzia otwierane jedną ręką lub otwierane z zewnątrz bez potrzeby otwierania całego multitoola. I trzecia grupa narzędzi to te, które są otwierane po otwarciu samego toola i znajdują się w tym samym miejscu po tej samej stronie okładzin, co główka od kombinerek. Zaczynamy więc od tych ostatnich. Jeśli idzie o same kombinerki, to mamy przy nich aż 6 narzędzi. Są to kombinerki zwykłe, uniwersalne, kombinerki płaskie, przecinak do drutu, przecinak do drutu twardego. Z tyłu natomiast za pivotem tych kombinerek, czyli za osią tych kombinerek, znajduje się jeszcze zaciskacz do izolacji i przecinak do drutu wielożyłowego. 6 narzędzi w jednym jakby narzędziu, robi to pewne wrażenie i jest tu tyle mocy, że można spokojnie to wykorzystać. Dalej mamy narzędzia otwierane jedną ręką, które w przypadku noży, tak jak w Spiderkach czy jak w Victorinoxach, nożach od Victorinoxa, mają kółko, a raczej szczelinkę do otwierania tego jednym palcem, kciukiem. I jest to po pierwsze długie na prawie 9 cm, przypominające typem głowni coś między clip pointem a drop pointem, ostrze gładkie, nieząbkowane. Ostrze to, jak już wcześniej wspominałem, jest zrobione ze stali 420 HC, czyli high carbon. Stal ta jest łatwo tępiąca się, no średnio tępiąca się powiedzmy, i łatwo ostrząca, czyli taka dla laika, który pierwszy raz uczy się ostrzyć na kamieniach, albo nie wiem, kilka razy dopiero ostrzył na kamieniach i nie ostrzy na systemie, ani nie ostrzy, nie wiem, nawet ostrzałką do noży z kuchni od swojej dziewczyny.
Po drugie, mamy ostrze ząbkowane, z tym, że ostatni centymetr tego ostrza przy czubku nie jest ząbkowany, ostrze to nie jest w pełni płaskie. Ostrze to ma dwa typy ząbków i wyżłobień. Głownię tą można ostrzyć tylko na pręcie, na niczym innym Wam się nie uda. Jest tak samo jak nóż płaski zrobiony ze stali 420 HC. Ostrze to świetnie nadaje się do przecinania lin i do przecinania pasów. Do tego go w sumie tylko używam. Dlatego dużo rzadziej się tępi. Kolejnym ważnym narzędziem, czyli po trzecie, jest to narzędzie wymienne, co jest świetną opcją, niestety tracimy na długości. Jednym z tych narzędzi jest pilnik do drewna i pilnik do metalu. I to narzędzie można rozblokować, czy odblokować, czy rozłożyć i włożyć zamiast tego piłkę. Piłkę, która jest dużo krótsza niż w Victorinoxie One Handzie, który Wam pokazywałem. I jest też podobnej długości do Leathermana Charge'a, którego mam i do którego bardzo często porównuję. I po raz czwarty narzędzie otwierane praktycznie jedną ręką albo dwoma rękami, jeżeli ktoś się uprze, są nożyczki. Nożyczki w tym toolu są według mnie killer featurem i to jest coś, co jest dużo lepsze niż w Leathermanie Charge'u, o którym też Wam nagram odcinek i zrobię Wam porównanie obu tooli, także spokojnie. Leatherman Surge ma bardzo duże, jak na swoje rozmiary, nożyczki, bardzo silne, jest tam zapas mocy i naprawdę możecie spore rzeczy jak karton, jak jakieś grube szmaty, jak nie wiem, coś dużego, nawet jakąś nawet cieńszą linę, możecie przeciąć tymi nożyczkami. Do parakordu się nadają genialnie i świetnie tną. Oczywiście są zaostrzone i tak dalej. Otwierają się dopiero w pełni po ich otworzeniu i wtedy się dopiero blokują. Wszystkie te narzędzia blokowane są na liner locku i wszystkie te narzędzia obracają się na fosforobrązie, który czasami warto by było naoliwić. Jak każde narzędzie na piwocie, czy to folder, czy to scyzoryk, warto je oliwić. Otwierają się więc na fosforobrązie, więc nie ma tu nic po taniości, jest tak jak powinno być. To jest druga grupa urządzeń i mamy teraz trzecią grupę urządzeń, czyli otwierające się dopiero po otwarciu samego toola. I mamy tutaj średniej wielkości płaski śrubokręt. Dlaczego średniej? Bo w innych toolach byłby uważany za średni, a tu jest uważany za mały. Dlatego, że jest względnie mały wobec gigantycznego płaskiego śrubokręta, jaki znajdziecie zaraz obok. Ten gigantyczny płaski śrubokręt jest naprawdę gigantyczny i możecie nim śruby okrętowe odkręcać. Albo nie wiem co jeszcze, ale tak, jest tak duży. W końcu to narzędzie jest duże, więc to też jest duże. Nie ma to według mnie najmniejszego znaczenia, te narzędzia są dodane na siłę i wolałbym tu mikronarzędzie znane też z Charge'a czy z Wave'a. No ale już mamy te dwa płaskie śrubokręty, które się średnio przydają. Dlaczego się średnio przydają, o tym powiem Wam zaraz. Jednak mamy tu jeszcze szydło. Prawilne, prawdziwe szydło z dziurką w środku. Możecie przebijać nim grube skóry, nie wiem, wydrążyć coś w drewienku i przebić, albo przez jakiś bardzo gruby, mocny materiał przekłuć się i przeprowadzić nić albo sznur. Po to jest takie szydło. Jest to prawdziwe szydło, nie tak jak w ostatnich Victorinoxach, które Wam pokazywałem, tam szydła nie ma. To jest na jednym ramieniu, natomiast na drugim ramieniu jest jeszcze otwieracz do konserw, otwieracz do puszek razem ze ściągaczem do izolacji, który jak zwykle nie wiem, czy działa, bo go nigdy nie używałem, i gniazdo na bity. Bity, które możecie dokupić i zrobić z tego Leathermana pełnoprawny śrubokręt. Dlatego uważam, że te płaskie śrubokręty absolutnie nie mają racji bytu, ponieważ w bitach dostajecie kolejne płaskie śrubokręty, może nie tak duże jak ten gigantyczny, ale spokojnie dacie radę tym odkręcić śrubkę od laptopa, śrubkę od biurka, nie wiem, przykręcić regał czy szafkę w łazience. Wszystko to da się zrobić, zawiasy od drzwi też się da tym przykręcić, więc bity są uniwersalne, nie potrzeba tu tych płaskich śrubokrętów, chyba że do podważenia czegoś, ale to już Wasza kreatywność. Ostatnim narzędziem, które można by było uznać za narzędzie i które się akurat przydaje, i to w tym odcinku mi się przydaje, bo drugim toolem to wszystko mierzę, jest właśnie miarka. Miarka w centymetrach i miarka w calach. Nie spodziewajcie się jakiejś hiperdokładności, ale zmierzenie kawałka patyka, czy zmierzenie właśnie długości ostrza, czy czegoś takiego przyda się. Nie jest to być może zbyt dużo, bo jest tam 20 centymetrów maksymalnie, ale przyznać muszę, że miarka ta i odrysowywanie od niej czasami przydawało mi się na zajęciach na studiach, gdy nie brałem linijki, a tula biorę zawsze, co jest niby głupie, bo linijka waży jakieś 300 razy mniej. Nie powiedziałem Wam jeszcze i zapomniałem jak zwykle tego dodać, że przecinaki do drutu i do drutu twardego są wymienne. Surge był chyba pierwszym takim toolem, gdzie dało się wykręcić te przecinaki, bo jest to wkręcane za pomocą śrubki gwiazdkowej, czy jak ktoś inny może powiedzieć Torxa. I jeżeli Wam się zniszczy, możecie sobie to dokupić za parę złotych i przełożyć, bez żadnej gwarancji, bez niczego. Jest to świetna rzecz, świetna zaleta. Po tym jak wprowadzono to w Surge'u, bo Surge nazywa się New, nie widziałem starego Surge'a, czyli Surge'a Old, chyba nie ma Surge'a Old, jest tylko Surge New i Surge. Nie widziałem starego Surge'a, ale po tym jak wprowadzono to w Surge'u, pojawiły się wersje na przykład Wave'a i Charge'a wersja Plus, czyli właśnie z tymi wymiennymi przecinakami do drutu. Świetna opcja, bardzo mi się to podoba. Nie dodałem Wam na końcu też tego, że wszystkie narzędzia są blokowane, oprócz kombinerek oczywiście, które nie są sprężynujące. I nie dodałem Wam tego, że narzędzia te małe, czyli gniazdo bitów, śrubokręt, otwieracz do czegokolwiek, jest blokowane za pomocą takiego małego backlocka. Trzeba nacisnąć tego backlocka i wtedy ta blokada się zwalnia. Także wszystkie narzędzia są blokowane. To nie jest Victorinox. Tutaj nie ma jakichś wyróżnień narzędzi dla blokady. I zaraz przy tej blokadzie, zaraz na samym końcu blokowane jest też bit albo gniazdo, nie wiem jakby to nazwać, na właśnie kółko do kluczy albo na klips. Dzięki temu można sobie włożyć do kieszeni na klipsie ten tool albo uwiesić go na obroży albo uprzęży, chociaż tak ciężki mógłby robić zaraz za maczugę. Myślę, że tak. Myślę, że można by było nim zabijać, gdybyśmy go na tym właśnie kółeczku umieścili. No ale to już tylko wasza wyobraźnia, jak pójdziecie polować na łosie w stanie Wisconsin. Chyba że ich tam nie ma, ale wydaje mi się, że są. Dobra, nieważne. Przejdźmy do podsumowania. Zaczynamy oczywiście od gwarancji. Leatherman daje 25 lat gwarancji, takiej chyba mało warunkowej, bo jak się Wam coś złamie, to raczej Wam to naprawią albo wymienią. Wszelkie luzy i wszelkie inne rzeczy, tu luzów nie ma, ale ja w Charge'u mam, chociaż nie chcę go oddawać, bo te luzy mi tak mocno nie przeszkadzają, ale o tym Wam opowiem w następnym odcinku, o Charge'u, bo następny odcinek będzie o Charge'u. Obluzowania, połamania, wygięcia i tak dalej to podlega gwarancji, albo Wam wymienią tego toola, albo najczęściej Wam go naprawią. W Polsce oczywiście zajmują się tym chłopaki, cały zespół z Militaria, to tam im się odsyła i to oni są importerem, jakby gwarantem Leathermana w Polsce. Tak samo jak Olighta, więc jak macie problemy z tymi urządzeniami tych dwóch marek, to kierujcie się do Militariów. Gwarancja oczywiście na 25 lat, także długo. Myślę, że jak ułamiecie se kawałek noża za 27 lat w waszym toolu, też powinni Wam z sentymentu naprawić, jeśli będą mieli jeszcze do tego części. Co do ceny jeszcze, kosztuje 4,5 stówy do 500 zł. Gdy mojemu bratu kupowałem to narzędzie na prezent, chyba wydawałem 430 zł. No ceny są płynne, mamy inflację, jest takie zjawisko w ekonomii, prawo inflacji, jak drożeje jedno, to drożeje wszystko. Więc no podejrzewam, że te narzędzia też będą drożeć. Warto jednak szukać po jakichś promocjach Black Friday'owych, świątecznych, zimowych, po wyprzedażach i tak dalej. Na pewno się coś znajdzie. Z drugiej ręki, jeżeli obejrzycie takie urządzenie, też możecie sobie kupić. Ale przechodząc już do meritum tego podsumowania, czyli tego, co o nim myślę, ponieważ ten tool jest przez spory czas już używany u mnie w domu, przez mojego brata głównie, bo to jego narzędzie, ale i czasami przeze mnie, to muszę parę słów o nim powiedzieć. Po pierwsze, jest masakrycznie ciężki dla mnie. Mój brat jest dużo większy ode mnie, silniejszy podejrzewam i dla niego ten tool nie ciąży tak. Nie nosi go na co dzień, ja noszę swojego Charge'a na co dzień. Fakt, że w plecaku, czasami mi się tylko zdarza w kaburce przy pasku, ale jest ciężki. Dlaczego? Bo używam Charge'a w wersji tytanowej i Charge jest po pierwsze mniejszy, a po drugie ten tytan robi pewną robotę, jest to odczuwalna różnica w wadze. Dlatego jeżeli boicie się ciężkich, naprawdę ciężkich narzędzi, 340 gram prawie to jest dużo więcej niż jakikolwiek folder, a czasami nóż z głownią stałą tyle waży. No jednak nie zrobi tyle co ten tool. No to jeżeli się boicie takich ciężkich narzędzi, to go nie kupujcie. Kupcie sobie Wave'a, jest mniejszy i powinien być lżejszy. Fajnie by było, jakby Surge wychodził w jakiejś wersji super, jak na przykład wychodzi Charge, który jest super wersją Wave'a, czyli nie wiem, jakiś Surge coś tam, albo nie wiem, inny tool, który byłby właśnie z okładzinami na przykład z tytanu, albo byłby z aluminiowymi okładzinami, albo jeszcze jakimiś innymi i wtedy byłby na przykład lżejszy, albo bardziej fancy i dostawałby lepszy zestaw. Dlaczego lepszy zestaw? Ponieważ przy tym toolu nie dostajecie prawie nic. To znaczy dostajecie tool i to jest wszystko. Zestaw bitów musicie sobie dokupić. Kaburkę, jeśli byście chcieli, to albo sobie zrobicie, albo sobie dokupicie, bo nie ma jej w zestawie. I to samo jest z jakimikolwiek dodatkami typu kółko do kluczy czy klips. No za te pieniążki, w Polsce zwłaszcza, bo są te toole dużo droższe niż w Stanach, fajnie by było, jakby się coś tu pojawiało dodatkowo. No niestety się nie pojawia, więc no trudno. I tak to jest świetne narzędzie, nie oczekujmy jakichś jeszcze dodatkowych wodotrysków. To narzędzie ma bardzo spory zapas mocy. Jest do dużej łapy, tak jak mówi Marek z EDC, to jest tool dla prawdziwego faceta. Ja nie jestem ani wysokim, ani postawnym, ani umięśnionym facetem jakoś nad wyraz i dla mnie Charge jest lepszy. Wave, jak go kiedyś dotykałem i oglądałem, też jest lepszy mi do ręki. Surge jest wygodny, nie powiem, aczkolwiek jest za duży i za ciężki dla mnie. Tylko że jeżeli przyjdzie Wam skręcać jakiś ciężki drut, albo wyciągać coś dużą siłą, albo nie wiem, kubek z ogniska nawet wyciągać, który będzie ciężki, to Surge będzie lepszy od Wave'a czy Charge'a, bo ma zapas mocy zwykłej fizyki, ma zapas rozpiętości kombinerek i tak dalej, i tak dalej. Kombinerki nie są sprężynujące, więc dla kogoś, kto przychodzi z sidekicka czy wingmana, jest to wada. No, niestety, aczkolwiek masa zmusza te ramiona do zbliżania się do siebie, więc te kombinerki powoli wracają, z tym, że nie jest to sprężynowanie. I tylko w pozycji horyzontalnej, nie w pionowej, żebyście się nie spodziewali, trzeba się trochę przy nich namachać. Jednak całościowo narzędzie to jest nie do zdarcia, jest praktycznie nie do zniszczenia w normalnych warunkach. Zawsze zaznaczam, że narzędzie drogie jest zawsze do zniszczenia, to nie jest do rozrywania ciężarówką czy skakania po tym. Jeżeli tego normalnie używacie, to jest praktycznie to niezniszczalne narzędzie. Jeżeli używacie ich zgodnie z przeznaczeniem, kombinerek tak jak kombinerek, a nie jak siekiery, jeżeli nie używacie tego zamiennie za młotek i nie wbijacie tym gwoździ, chociaż śledzie w namiocie to już inna rzecz, to jest to narzędzie nie do zniszczenia. Naprawdę jest ono bardzo solidne i bardzo dobrze wykonane, z tym, że nie jest to Victorinox i spodziewajcie się, że mogą zdarzyć się niedoróbki. Dlatego jeżeli kupujecie Toola, to lepiej przejść się do salonu czy do sklepu stacjonarnego, gdzie go chcecie kupić i obejrzeć każdy egzemplarz z osobna, ponieważ no, zdarzają się czasami niedoszlifowania, czasami jakiś nagar się zdarzy, przebarwienie i tak dalej. Niektórym to może przeszkadzać, dla mnie to jest rzecz użytkowa i takiej rzeczy się używa, ona pracuje, więc ona i tak będzie nabierać takiego charakteru używania przez lata. I najważniejsze, czy poleciłbym Wam Surge'a? I tu jest kwestia kontrowersyjna i dyskusyjna, ponieważ jeżeli nie jesteście tacy duzi, wysocy, umięśnieni, przypakowani albo po prostu nie lubicie dużych, ciężkich narzędzi, To nie polecam, bo Was zrazi. I tak oczywiście warto iść, zobaczyć, zmierzyć, zważyć we własnej dłoni i zobaczyć, czy pasuje. Aczkolwiek uważam, że to nie jest tool dla każdego. Jeżeli Charge czy Wave jest, chociaż tam cenowo jest trochę inaczej w przypadku Charge'a zwłaszcza, to w Surge'u nie. Fajne jest to, że tutaj nóż jest dłuższy niż w innych toolach i przez to jest lepszy. Można go używać na przykład zamiennie z folderem, jeśli uważacie, że jest odpowiednio wygodny dla Was. I co jeszcze? Zapas mocy jest tego zgniatania i tej rozpiętości ramion jest super. Więc jeżeli jesteście duzi i silni, polecam. Jeżeli nie, zastanówcie się i zważcie w ręce własnej. Idźcie obmacać, jak się mówi, idźcie podotykać, popatrzeć, dopasujcie do dłoni, spróbujcie zrobić parę ruchów i wtedy będziecie wiedzieć. Ja dla wszystkich go nie polecam. To jest tool dla prawdziwych, dużych, niedźwiedziowatych facetów. Ale jeżeli chcecie nim robić remont i potrzebujecie jednego narzędzia do zrobienia remontu w chałupie albo w samochodzie, bo jeździcie Sequecento z 92 roku, to tak, to musicie mieć takiego toola, bo on za Was zrobi wszystko. Znaczy nie za Was, zrobi go z Wami. Mniejszy trochę tool też z Wami to zrobi, ale może nie mieć tyle siły. Wiem, bo w Charge'u ramiona się trochę wyginają przy mocnym ściskaniu, a w Surge'u nie jestem w stanie tego zrobić. I to tyle. Jak zwykle się rozwodniłem, jak zwykle za dużo zacząłem gadać, za dużo opowiadać i no niestety wyszło jak wyszło, pewnie wyjdzie mi to długi odcinek przegadany. Mam nadzieję, że go Wam odpowiednio pokażę, tego toola, że zobaczycie wszystko. Zdjęcia są robione w dzień do przebitek. Postaram się jego jak najwięcej wrzucić, po to jest ten kanał, żebyście sobie obejrzeli. Zawsze narzekałem, że nie wszystko widać na wszystkich filmach. Chłopaki z EDC zrobili porównanie Charge'a i Surge'a, ale zrobili to kilka lat temu i mało na tym widać, zresztą tam były słabe warunki oświetleniowe. Pozdrawiam, bo gadana była super i opowieść o tych narzędziach była super, aczkolwiek no mało tam widziałem, więc trzeba było kupić, żeby zobaczyć. Tak tłumaczę własnej dziewczynie. Jak zwykle zapraszam do subskrybowania tego kanału, do wysyłania go komuś, jeżeli Wam się spodoba, jeżeli ma wątpliwości. Możecie dać miód i mnie nie słuchać, ale widzieć przebitki. Zapraszam. To będzie taki antypodcast, jeżeli moje zdjęcia i przebitki są ok. Tak więc łapkujcie, lajkujcie, dawajcie kciuka w górę, dawajcie rączkę do góry. I to tyle. Widzimy się w następnym odcinku, który już Wam mogę zapowiedzieć, będzie o Leathermanie Charge'u TTI, czyli jego najdroższej wersji i powiem Wam, dlaczego to jest najlepszy tool dostępny w ofercie. Nawet seria Free jest do tyłu. A tymczasem pozdrawiam.